Nazywam się Paweł Piekarczyk. Stoję w tej chwili przed kaplicą w Stankiewiczach na Białorusi, niedaleko Grodna. To jest kaplica, która jest związana z oddziałem porucznika Czesława Zajączkowskiego, Ragnera. I z tego miejsca zapraszam, a w zasadzie wzywam was wszystkich do uczestnictwa w marszach i wydarzeniach związanych z kolejnym Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W szczególności zapraszam na marsz we Wrocławiu, ale także na marsze w innych miejscach. To jest z tego magicznego miejsca, mogę powiedzieć, nasz wielki, prawdziwy obowiązek.
Wyklęci pół wieku, żołnierze niezłomni, ofiary ubeków, stawiamy wam pomnik. Choć w naszej pamięci jesteście od lat, dopiero dziś święcić możemy wasz wkład w obronę ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.